Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj będę robił podmiankę wody, ale jeszcze parę słów na temat tego litrażu, który się znajduje w akwarium, też tu i w sampie. I teraz tak, zobaczcie, akwarium ma wymiary 2 metry, wysokości ma 60 cm, no i szerokości ma 50. Wychodzi po przeliczeniu na kalkulatorze 600 litrów. I teraz tak, odejmując to, że woda u góry nie jest do samego wierzchu, czyli do tego poziomu górnego szyb, jest 4,5 cm niżej. Odliczając żwirek, jakieś 6 cm, tak średnio, myślę, że mniej więcej mam, to jest 10 cm. I teraz, odliczając grubości szkła, 8 mm z jednej strony, 8 mm z drugiej strony, dno ma też 8 mm, no i przednia i tylna szyba też ma 8 mm. I wyobraźcie sobie, że jak ja sobie to dzisiaj przeliczyłem, to mi wychodzi, że faktycznie wody w akwarium mam 422 litry. Aż sam nie wierzyłem. I teraz dochodzi mi do tego sump, który jest ciągle w obiegu. I teraz po wymiarach akwarium, które tam jest, które ma 150 litrów i nie ma tutaj do pełna tej wody, jeszcze odchodzą grubości szyb, które dzielą właśnie te komory, grubości szyb zewnętrznych, wewnętrznych, bocznych, prawych, lewych. Sump ma niecałe 100 litrów w obiegu, czyli mam w obiegu 520 litrów wody. Jeżeli bym sobie pomyślał kiedyś wcześniej, na przykład jak już nie rozkminiałem tego tak jak teraz, to bym myślał, że mam 600 litrów, prawda? I tu 150, no wiadomo, że tam sump nie ma 150, ale to bym miał jakieś 700 litrów wody w obiegu. I teraz, podmieniając wodę, w tym akwarium mam 150 litrów przygotowanej wody na podmiankę. Woda jest odstana. Trzeci dzień akurat tutaj już jest. Także podmieniam 150 litrów wody w obiegu akwarium i sampa. No, czy to jest dużo? Może nie, ale nie mam tutaj żadnego holendra, nie bawię się tutaj w żadne nawozy. Jedynie tam jakieś od czasu do czasu rzucę tabletki, które rozpuszczam właśnie tutaj w sampie, w tej ostatniej komorze.
Nie stosuję żadnych tam dwutlenków, nic. Wszystko samo sobie rośnie. Rośliny, rybki mi tutaj nawożą, wiadomo w jaki sposób. Także to wszystko się odbywa samoistnie i nie potrzebuję tutaj większych podmian. Także ten mój przelicznik dzisiaj jest tylko po to, żebym, może też dla samego siebie, żeby sprawdzić faktycznie, ile to ja mam w obiegu tej wody. No i zobaczcie, 422 litry mam w akwarium. Ujmując te wszystkie właśnie, co Wam powiedziałem, rzeczy, czyli grubości żwirki i tę górną odległość od powierzchni szyby. I tak samo w sampie. No dobra, żeby tutaj nie gadać Wam za dużo, teraz Wam pokażę, jak ja tutaj będę robił z podmianką tej wody. I teraz właśnie idę, odkręcę prysznic i będą ryby miały właśnie prysznic. Za chwilę Wam pokażę. I teraz tak, odkręciłem właśnie wodę pod prysznicem. No i zobaczcie, poleciało tutaj z grubej rury. I teraz woda się wlewa do akwarium. A teraz pójdę sobie do łazienki, odłączę ten przewód, który jest podłączony do prysznica, spuszczę go, no włożę po prostu do wanny i woda po prostu będzie leciała do wanny. I zaraz zobaczycie, jak tutaj będzie ubywać. No i teraz zobaczcie, woda powoli spływa do wanny przez tego węża. I co tu się zaczyna dziać? Najpierw woda spływa do komina i już poziom w kominie spada z tego względu, że wody brakuje w obiegu, bo już pompa, która jest w sampie, nie ma wody, żeby ją dalej podać. I teraz tutaj mam właśnie taką regulację pompy, czyli ona ma tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10 pewnie ma tych 2, 4, 6, aż 10. I teraz tak, u mnie działa na największym zakresie mocy. I teraz jak będę dolewał wodę, to pompa będzie działała na pierwszym poziomie. No i teraz słychać właśnie, pompa nie ma wody i wydaje właśnie takie odgłosy. W tej chwili muszę wyłączyć natychmiast właśnie pompę. Pompę wyłączyłem. I teraz woda mi się tu dalej będzie zlewać do wanny. Czyli sump już w tej chwili nie działa. Wyłączyłem go z obiegu, bo niestety nie ma co tam puścić w obieg. No i za chwilę Wam pokażę, co dalej będę robił.
No i teraz woda mi spływa powolutku do wanny. I teraz zobaczcie, czy ja tutaj mam osad na szybie? No, coś tam może minimalnie widać. Z daleka wygląda to tak, że nie mam żadnego osadu i powiem Wam szczerze, że już od dłuższego czasu właśnie tak tutaj mam, że nie muszę w ogóle czyścić szyb. Zakupiłem sobie dosyć fajny czyścik Tunze, bardzo dobrej firmy i czyściłem go tutaj, tą szybę. Miałem wcześniej takie zielone plamki. O kurczę, już mi się załączyła tutaj pompa i tu muszę już zareagować. Chociaż bo włączyłem taką pauzę w sumie, nie? No i dobra, no i włączymy tą pauzę. Tam kilka minut i ona się właśnie sama załącza. I teraz mówię, zakupiłem sobie właśnie ten czyścik Tunze i czyściłem tą szybę i miałem też bardzo wcześniej dużo takich zielonych kropek na szybie. To nie są jakieś glony trudne, to są tylko glony na szybie, ale już ich się pozbyłem. Jak mówiłem, że nie miałem glonów, no to uważam, że takie glony na szybie to nie są żadne glony. Nie mam też glonów na roślinkach. A w tej chwili nawet, zobaczcie, nie widać w ogóle na szybie. No może tam troszeczkę minimalnie, no jak to z wody, nie? Minimalnie może coś widać. No i dobrze, czekamy na dalszy etap, co będę dalej robił. Właśnie włożyłem do akwarium ten czyścik Tunze i powiem Wam szczerze, że to jest najlepszy czyścik, jaki miałem do tej pory. Wcześniej były takie czyściki, że no wiadomo, tam jest jakaś ścierna powierzchnia, a tutaj jest zupełnie co innego. Tutaj on czyści tylko właśnie tym rantem i z drugiej strony tutaj tym rantem. I powiem Wam, że jak miałem jeszcze wcześniej te takie zielone kropki, to normalnie, że tak powiem, zapierdziela niesamowicie. On wszystko wyczyści. I zobaczcie tutaj.
Możemy sobie wyczyścić wszystko idealnie. Niby nie ma tego osadu nalotu na szybie, ale no trzeba jednak od czasu do czasu przeczyścić to szkło, żeby miało jeszcze lepszy efekt, gdy patrzymy z daleka. Ale a propos tego czyścika, jestem naprawdę z niego zadowolony. No wiadomo, no, czyścik kosztował troszkę parę złotych, ale jest naprawdę, robi tutaj kupę roboty wcześniej. No teraz już akurat ten czyścik już wyrzuciłem, nie no, nie wyrzuciłem, tylko po prostu wyciągnąłem z akwarium jakiś tam czas temu, tak jak mówiłem, ze 2-3 miesiące temu. Po prostu, bo już mi nie był potrzebny. No już nie musiałem tutaj skrabać tej szyby z tego osadu, bo się tutaj zawsze ten osad gromadzi na szybie, wiadomo. Ale ostatnio właśnie nie wiem, nie mam żadnego problemu z szybami. Jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę, skoro mi się tutaj woda zlewa. Tutaj mam właśnie w tej takiej skarpecie Purigen. Bardzo fajny preparat, który... To są takie malutkie granulatki, które właśnie pochłaniają wszystko to, co jest złe w akwarium. I na początku, jak go tutaj założyłem, to powiem Wam szczerze, że woda, ta, która się teraz niby wydaje, że jest czysta, to była naprawdę klarowna idealnie. No ale z czasem ten Purigen właśnie w tym, jak to powiedzieć, w pączoszce się niestety zabija. I teraz można go wyczyścić. Może nagram następny filmik, pokażę Wam, jak czyszczę ten Purigen. Powiem, że ten Purigen akurat naprawdę tutaj bardzo dużo mi pomógł w tym akwarium. Może faktycznie to też jest to, że pozbyłem się zupełnie tego osadu na szybach. I tam jeszcze mi ciurka woda. A, bo nie mówiłem Wam w ogóle, bo ja mam też jeszcze tutaj filtr zewnętrzny Aquaela Unimaxa. A tutaj sobie właśnie jest. Tak mnie kiedyś tknęło, a myślę, kiedyś był w mojej 250, to czemu go tutaj nie zamontować? No i też mi tutaj robi dodatkową robotę. No i tak, kurczę, nie dość, że jeszcze mam takiego sampa, to jeszcze filtr zewnętrzny.
No i można sobie radzić. No już tak troszeczkę jeszcze spuszczę. Tutaj mam taką pomarańczową kreseczkę. Przeważnie do niej spuszczam. Nie wiem czy... O, teraz tutaj widać. Widzicie? Taką w rogu tutaj pomarańczową kreseczkę, to zawsze do niej właśnie spuszczam wodę. To jest taka moja miarka, żebym potem wiedział, ile... Tutaj właśnie mam tyle wody, że potem mogę sobie dolać i bez problemu będę mógł sobie dolewać. No dobra. Czekamy dalej i za chwilę się zobaczymy. No i chyba będę musiał teraz wyciągnąć szlaufa tutaj z akwarium, bo już troszkę czasu mi tutaj zleciało. Już jest dosyć późno. I tak zaświeciłem jeszcze światło, bo już mi się zgasiło światło przy automatycznej. Mam taki automatyczny wyłącznik, który włącza i wyłącza światło. Mam tam ustawione powiedzmy tam od 11:30 do 21:30. No w tej chwili już jest troszkę późno, więc nie chcę przedłużać, więc wyciągnę szlaufa. Jeszcze Wam coś pokażę takiego. Tutaj mam takie końcóweczki, że tutaj akurat o to pasuje mi w moją pokrywę. Czyli mogę sobie tutaj założyć, przytkać pokrywę, przesunąć i już mam wszystko z głowy. I tutaj jeszcze mam na końcu też, ojej, kurczę. I tutaj mam taki jakby, to jest właśnie z wcześniejszego mojego filtra końcówka do wlotu do filtra zewnętrznego. No i to co, takie sobie coś zrobiłem. No troszkę ten wążyk jest zabrudzony. I już tutaj woda mi przestała odpływać. Za chwilę Wam pokażę, jak będę dopuszczał wodę przez te moje tutaj urządzenia wszystkie, które sobie sam wymyśliłem. I zaraz zobaczymy, jak będzie tutaj się odbywała moja dolewanie do akwarium. I teraz tak. Pierwsze co robię, to uruchamiam automatyczną dolewkę. I teraz zobaczcie, tutaj mam automatyczną dolewkę. I jak się zaświeci, o właśnie, zaświeciło się pomarańczowe światełko obok zielonego, czyli automatyczna dolewka już tutaj działa. I woda się dolewa. I wiadomo, tak jak ostatnio było, musi się wyrównać poziom ten z tym tutaj tłoczkiem. I widać, już wszystko zadziałało. Automatyczna dolewka poleciała.
I teraz ta woda... O kurczę, ta rurka mi spadła. No ale to nic. Teraz będzie bardziej widać, jak działa właśnie dolewka. No i poziom wody się wyrównał, prawda? Teraz odpalam tutaj moją pompę. Wcześniej ją wyłączyłem, bo już zaczęła mocno hałasować. Więc włączymy ją z powrotem. O, będzie problem jedną ręką. Zaraz wam pokażę. No i tak, załączyłem pompę. I teraz zobaczcie, pompa u góry. Za chwilę się tutaj włączyła. Już teraz, o. I już się wlewa woda do akwarium. W tej chwili mam ustawioną na 10, czyli na maksymalne jej, na maksymalną moc. I w tej chwili dolewa mi wodę do akwarium. Ale ja nie chcę mieć tej mocy maksymalnej z tego względu, że moja dolewka nie nadąży, więc tutaj mogę sobie zmniejszyć. Mam minus plus. Zmniejszam minusem do jedynki. I teraz przeważnie tak mam, że cały czas tutaj się dolewa i ciurka tam właśnie ta pompa. Jeżeli już widzę, że pompa nie daje rady, to wtedy robię, jak mówiłem wcześniej, pauzę i woda z automatycznej dolewki dalej wypełnia tą komorę. I gdy woda się uzupełni do tego poziomu pływaka, znowu włączam właśnie pompę tutaj, tą, która właśnie jest w sampie. I tak robię do tego momentu, aż woda mi się w akwarium uzupełni do poziomu, w którym będzie mogła sobie spokojnie spływać do komina. I teraz zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Tutaj jest grzebień. Zaraz Wam coś więcej jeszcze opowiem o tym. I naprawdę powiem Wam szczerze, że ciężko to wszystko nagrać, bo to jest naprawdę bardzo dużo rzeczy, których bym chciał Wam opowiedzieć. No ale nie, no niestety. I teraz tak. Kurczę, widzicie. Zobaczcie, tutaj mam tą automatyczną dolewkę, ale jeżeli mam poziom wody tutaj, wiadomo, no, kolejna fizyka, poziomy wody są różne. Jeżeli tutaj załączy się woda z tej pompy, to potem jest tak, że nie można tego z powrotem wrócić. Więc trzymając poziom wysoki w tym akwarium, muszę się też z tym Muszę też reagować na to, że muszę ten wężyk wyciągnąć, gdy dolewka jest włączona. Naprawdę powiem Wam, że to jest fajne. Oczywiście, jak się o wszystkim pamięta i wie się, kiedy co zrobić. Przyjdzie tutaj ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia, no i co zrobi? Rozłoży ręce. I teraz tak, tutaj właśnie mam automatyczną dolewkę. Jak się zaświeca czerwone światełko, to znaczy, że woda przelała się powyżej tego górnego pływaka. I co teraz mam zrobić? I dlatego tutaj właśnie mam wystawiony przedłużacz, żeby mógł sobie spokojnie zareagować, wyłączyć. I tyle. I teraz skupmy się na grzebieniu. Grzebień jest tutaj właśnie tak wygląda. No dosyć wysoki jest, ma jakieś no z 2,5-3 cm ma ta wysokość grzebienia między tymi poszczególnymi między tymi wycięciami tutaj w tym grzebieniu. I powiem Wam, że bardzo mi to usprawnia pracę, bo na grzebieniu gromadzą się wszystkie te zgniłe liście, które ryby wykopią, które po prostu już odpadają od roślinek. No i gromadzą się tutaj na tym grzebieniu. I potem przychodzę i mam tutaj taki przygotowany właśnie sprzęt do... Zaraz wam pokażę, jak ja to robię. I teraz jak się coś zgromadzi na tym grzebieniu, no to ja sobie po prostu tutaj przepycham do komina. No dobra. Skupmy się teraz na dolewaniu wody dalej. Włączyłem teraz pauzę w pompie, bo akurat już, no zobaczcie, już woda tutaj jest wysoko. I teraz włączamy przelew pompy. Tutaj woda zaczęła się powoli opadać, a tutaj już mi się dolewa. No i tak będę robił aż do skutku, aż w końcu wodę uzupełnię w tym akwarium.
Powiem Wam, że bardzo lubię właśnie te podmianki. Oczywiście, no wiadomo, trzeba się troszkę skupić na tym, co się robi. Ale jeżeli się wszystko wie i ma się troszkę pojęcia o tym wszystkim, to to jest naprawdę pikuś. Kiedyś myśląc o tym, założyć sampa czy nie, no też miałem, kurczę, ogromną zagwozdkę. Jak to wszystko tutaj pogodzić? Ale troszkę tam poczytałem. W sumie do tego sampa zrobiłem sam. No i zobaczcie, no już muszę znowu działać. Szczerze mówiąc, to ciężko jest nagrywać i tutaj być non-stop przy tym wszystkim moim urządzeniach. Ale tak jak jestem sam i nie muszę nic tutaj mówić i nagrywać, to jest żaden problem, bo tylko sobie kucam tutaj przy tym wszystkim, że tak powiem. No i sobie pykam raz tu, raz tu. No i mam z tego wielką frajdę, bo naprawdę sprawia mi to radość. To wszystko, że mogę sobie, usprawniłem sobie naprawdę to wszystko tak na maksa i tylko muszę reagować w odpowiednim momencie. Dobrze, to teraz doleję wszystko wodę i za chwilę się do Was odezwę. Jeżeli się to wszystko odbywa tak w normalnym tempie, już teraz właśnie poustawiałem wszystko w normalnym tempie, bo wcześniej nie mogłem tego ustawić, bo akurat miałem telefon w ręku. Jeżeli to się odbywa w normalnym tempie, to tutaj woda właśnie wylatuje, a tutaj cały czas mi się dolewa z tego właśnie akwarium przez tą pompę. No i tu tak aż do skutku, aż się... I powiem Wam, że jak już wszystko tak wróci do normy, to ja już praktycznie nie muszę tutaj nic działać. Cały czas mi się tutaj dolewa, a pompa działa na ostatniej mocy, czyli na jedynce. No i dobra, za chwilę pokażę Wam już pełne akwarium i zobaczymy. Jeszcze chciałem Wam coś pokazać pod koniec właśnie, już woda jest praktycznie pod wierzchiem. Chciałem Wam coś pokazać, co się dzieje, bo teraz w tej chwili woda przepływa już przez komin, przez grzebień spływa do komina. I teraz zobaczcie, no woda spływa już tutaj przez komin, przez grzebień do komina. I zwiększa się poziom wody w kominie. Przed chwilą pompa nie dawała rady, bo już miała za mało wody. No i teraz zwiększa się powierzchnia wody w sampie. Zaraz Wam pokażę, jak to się odbywa. Zobaczcie, tutaj Z tego głównego wylotu z komina woda zaczyna spływać dosyć mocno i głośno właśnie słychać. Hałasuje naprawdę dosyć sporo. Także tutaj moja automatyczna dolewka już przestała działać. Uzupełniła wodę i w tej chwili woda w sampie jest dostarczana przez pompę, która dozuje wodę do akwarium, a z powrotem z akwarium spływa do sampa. I teraz jeszcze kwestia tego uzupełnienia tej wody w kominie. Jeżeli tutaj wyrówna się ten poziom, no tak mniej więcej dotąd, jak się ten poziom wszystko wyrówna, to wtedy akwarium ucicha i nie wydaje żadnych odgłosów. No jeszcze chwila, zanim to się uspokoi, to jeszcze jakieś tam paręnaście minut. I za chwilę Wam pokażę, jak już się to wszystko uspokoi, jak to będzie wyglądać. Woda w akwarium mi się uzupełniła, ale jeszcze mocno hałasuje mi tutaj komin. No zobaczcie. Woda przelewa się i słychać mocno tutaj hałas. Tak samo w sampie bardzo hałasuje. No dlaczego? A właśnie dlatego, że pompę mam ustawioną na najmniejszym biegu, więc zwiększam jej teraz biegi. A kurczę, mam tutaj 10. No i teraz pompa poleciała na 10 biegów. I teraz zobaczmy do komina. Już mi się tam też załączyła automatyczna dolewka na dole. Też ją słychać. I teraz woda w kominie będzie powoli wzrastać. Aż do tego górnego. No zobaczcie, aż się tutaj wszystko ruszyło. I teraz siedząc sobie tak z boku, ktoś, kto nie ma pojęcia o tym, jak to wszystko funkcjonuje, no to by się zastanawiał, kurczę, raz, co tu z tym wszystkim zrobić? A jak się ma pojęcie, to wiadomo, wszystko można zareagować i można zrobić właśnie w ten sposób, że za chwileczkę właśnie woda się wyrówna w kominie. O, praktycznie już się wyrównuje. I jeszcze, o, i zobaczcie, wszystko zaczyna ucichać.
Jeszcze tylko tutaj woda mi hałasuje właśnie z tego przepływu głównego. Ale już za chwileczkę będzie właśnie ten etap. No i też cały czas musi się dołączać automatyczna dolewka. Z tego względu, że włączyłem pompę na ostatni bieg, więc wody pobiera teraz więcej pompa z sampa, więcej pompuje do akwarium i cały czas mi się tutaj dołącza automatyczna dolewka. I za chwilę ta pompa ucichnie. I jest cichutko. Jeszcze tam słychać jakieś tam minimalne odpowietrzanie. Jeszcze automatyczna dolewka będzie się tutaj dolewać, uzupełniać wodę mi tutaj w sampie. Ale już zobaczcie, jest cichutko. Tak wyglądała właśnie moja podmianka wody. Właśnie w tym moim pięknym akwarium. Jestem bardzo z niego zadowolony. Jeżeli Wam się podobał mój materiał, poproszę jakąś łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Mam już następny materiał do zrealizowania. Trzymajcie się, hej!